Halo, halo, witam was serdecznie. Mój głos jeszcze jest troszeczkę e, jakby po chorobie. Ja niedługo umrę, ale nic, postękam e, razem z wami, bo chciałbym wam pokazać, na jakim serwerze aktualnie gram, e, dlatego że dużo ludzi o to pyta, a więc e, serwer, na którym gram, jest E U YOLO World C O U K razy dwieście, e, czyli szybciutko się zbiera wszystko i to chyba jest serwer na, na ten, e, specjalnie dla mnie w tym sensie, że nie wymaga ode mnie tak dużo czasu. A ja sobie tu skonam, a później e, będę starał wam się pokazać coś fajnego, co podrzucił mi kolega Rysio na, mm, na Steamie wczoraj. Fajny filmik z kolesiem, z kolesiami, którzy, którzy mieli fajny patencik na okno. Postaram wam się to dzisiaj pokazać, jeżeli się uda. Jeszcze tak chciałem was przy okazji, moi drodzy, zapytać, co myślicie o tych ostatnich zmianach, bo jakoś tam o tym nie dyskutowaliśmy ostatnio pod żadnymi z filmów. Ja na przykład uważam, że te dźwięki oraz te takie liście spadające jak teraz dodają uroku tej grze i, i czy... O, co, coś tu rośnie, ale to będę, będę chciał to w ten wziąć, ale nie wiem, nie wiem kiedy to urośnie. Co do tych dźwięków, one dodają uroku, bo fajnie człowiek tak się czuje. Zobaczcie sobie, nie byłem tutaj na serwerze od jednego dnia, o tutaj też coś rośnie. I coś takiego powstało obok mojej bazy. A ja się wybrałem teraz po surowce. Ciekawe, czy stąd trafię jelonka, jak myślicie? Nie. Aj, prawie. Eee, po surowce. A dlaczego gram na takim lucie dużym, to już wam tłumaczyłem, bo ja wracam już do pracy, bo byłem teraz na zwolnieniu. Filmiki będą pojawiać się troszkę rzadziej. Będę starał się kręcić i, i, i tak, żeby one były jak najczęściej, ale jeżeli będą na przykład jakiś dzień albo dwa dni bez, bez filmu, to nie miejcie mi tego za złe, bo po prostu mam już ograniczony czas. Mm. Tak się zastanawiam, że w sumie dobrze, że ten koleś zrobił tą wieżę, bo na razie jak yy, w tym miejscu mniej więcej wiem, gdzie jest to miejsce, ale obawiam się, że może mi się przydarzyć, że się zgubię, a ona jest tak wysoka, że ja to sobie... O, tutaj ktoś se w skale zbudował. Kolejna baza w skale? Chyba tak. O, spoko. Mm. No i ten, na razie jest siedem, o tam jest moja taka malutka baza, ale sporo bazy zrobili. siedem osób na serwerze, ale to jest e, piąta rano, przynajmniej u mnie piąta rano, także nie jest źle. O, jest jakiś koleś, uwaga. A nie, to nie koleś, to są wrogi. No to ja je sobie wezmę i tutaj coś jest jeszcze. A co to jest oto?
Chłodziwo, kurde, dobrze. E, co mi najbardziej by było teraz potrzebne? Najbardziej potrzebne by mi mm, e, był metal, ale nie mam pojęcia, gdzie on jest. On tutaj taka baza, tam chodzą jakieś wiertła, bo słyszałem, że chodzą. Yy, znaczy, o, ta moja tamta jest malutka, no na razie malutka, ale zaraz dzisiaj troszeczkę sobie pogram, jutro idę do pracy, także jutro będę miał mniej czasu. Yy, ale będzie duża, będzie większa niż ta, no ta to jest masakrycznie duża. Zbieram sobie te chłodziwo, jak coś się będzie działo, albo zacznę już robić to, co chcę robić, to włączę nagrywanie. Halo, halo, moi drodzy, wybrałem się pod kulę, z tego co widzę, to tutaj, tam gdzie ja miałem na moim serwerze bazę, to jest sporo, sporo miejsca. Zabiłem jednego Yeti, poszło mi na to trzydzieści strzał i trzydzieści squash peltów. Zobaczcie, jakie to jest mega, mam już sto czerwonego. I taki serwer jest chyba idealny dla ludzi właśnie, którzy pracują tak jak ja. A teraz idę w stronę domu i znając życie, to ktoś mnie tu odwali na pewno, ale mam nadzieję, że nie, że uda mi się z tym metalem jakoś dotrzeć, bo to jest bardzo, bardzo mi potrzebne, ten metal. No i cóż, jakby się coś działo po drodze, oczywiście włączę nagrywanie. No widzicie, e, jednak serwer, w którym jest tak, e, taki duży drop ustawiony, ma swoje uroki, ale co dziwne, to osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy klatki mam cały czas, także to nie spada. Chyba jednak tą optymalizację poprawili, to trzeba im e, przyznać, tak mi się wydaje. Dobra, a ja idę szukać mojego domu, bo chcę zanieść skarby, które wpłyną na to, że mój dom będzie, będzie większy i może uda mi się wreszcie zrobić to, co chcę wam pokazać, coś, co powinno wam się spodobać, jeżeli mi się uda, a jeżeli nie, to nie. Halo, halo, moi drodzy, właśnie widzę jakiegoś kolesia. Please don't, please! No i chuj, bombki szczelił wszystkie moje skarby. Moi drodzy, no niestety, yy, najlepsze jest to, że ustawiłem sobie punkt odrodzenia tam, gdzie było Yeti, bo tam stał e, totem na środku pola, bo pomyślałem sobie, że to będzie dobre, ponieważ Yeti może mnie zabić. I tam się zrespiłem. Idąc, e, zobaczyłem e, dwa urządzenia, które stały sobie o tak o. No i teraz już są u mnie. Zaraz zobaczymy, czy jesteśmy w stanie je tu postawić. Tak, proszę. I niech one sobie pracują, będziemy mieli dużo kamienia i, i, i tak. I będziemy mieli. Jedno postawimy tu, a drugie urządzonko bym postawił na przykład, ja nie wiem, czy tu mogę, tu nie mogę. Czyli, ale to co, to wychodzi chyba na to, że jednak zmienili, bo tutaj nie można, to musi być w ziemi. Prawda? Czy nie? Chyba tak. No to trudno, to te na razie jedne sobie tutaj odłożę. Tak, mam już gotowy drugi totem, bo będę chciał e, sobie tutaj jeszcze troszeczkę pozbierać rzeczy, e, które są dookoła. I, i co jeszcze chciałem wam powiedzieć, to chciałem wam powiedzieć to, że, że niestety zabrał mi wszystko, nie ma metalu, muszę iść z powrotem po metal, ale, ale za to maszynę zdobyłem, czyli nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ale to też moja wina, bo mogę pogadać, a nie iść od razu, ale to wiadomo. <laughs> No, no nic, to jak coś się będzie działo, to włączę nagrywanie. Halo, halo. Ktoś tu... Aj nie mam amunicji, ktoś stał pod moją bazą. I ktoś strzela do mnie, a ja nie mam amunicji. Hey, please don't kill me, my friend. Don't kill me, I'm friendly. Please don't shoot to me. We are neighbors, my friend. We are neighbor, please don't shoot me. We can be a friends, okay? Can we be a friend? Can we be a friend, my friend?
Alright, I will shoot you.
Uh, no, please, I, I don't have anything.
Alright. That's my house.
Yeah, yeah, very nice, my friend. That is my house, you know. I just uh, start playing. Okay, good luck, my friend. No i mamy przyjaciela i, i, i to i chyba lepiej będzie, bo chodzi o to, że jak będzie chodził, wiecie, cały czas za mną. Zobaczcie, jak ta maszynka pięknie mi tutaj wszystko zbiera. E, zrobimy sobie tak, niech ona kamyczek zbiera i to też, bo potrzebujemy oczywiście na, e, na budowę. Dobra, moi drodzy, ja idę zjeść sobie śniadanki, o, bo jest e, bardzo wcześnie, a już jestem bardzo, bardzo, e, bardzo mi się chce jeść. E, no i później zacznę robić to, co chcę robić. Coś się zbugowało dźwiękiem, ale widzę, że to wszystko działa i tutaj się wszystkie, cały materiał zbiera. O, właśnie się odbugował teraz dźwięk. Także e, jak zrobię to, co będę chciał, to wam pokażę, a będzie dosyć fajne. Halo, halo, podczas mojej budowy właśnie widzę, jak mój sąsiad jedzie sobie gdzieś skuterkiem. Ale sobie poklejmował tutaj od razu dookoła. A tu obok mnie zrobił sobie garaż, a ja przystępuję do zrobienia tego, co wam obiecałem. Tak, a tak wygląda mój domek, który dopiero co powstaje. Jeszcze sobie tutaj chyba e, obok zaklejmuję, powiedzmy sobie o ten o.
Tak, to sobie zaklejmuję, a jak zrobię to, co mam zrobić, a mam zrobić coś e, fajnego, już to zobaczycie niedługo sami. Otóż, moi drodzy, udało mi się zrobić to, co chciałem wam pokazać, coś bardzo ciekawego, co możecie również wykorzystać. E, to jest, e, nie jest wykorzystanie jakiegoś bugu, może bardziej błędu gry. E, Rysiu z afery, dziękuję chłopie, że podesłałeś mi temat, bo to w sumie dzięki niemu się dowiedziałem. Widzicie tutaj? To jest okno zamknięte. Okno zamknięte, moi drodzy. A jak ja to zrobiłem? Zaraz wam pokażę wszystko. Eee, jak ja to zrobiłem, moi drodzy. Otóż tak, patrzcie. Ktoś podchodzi do was, bierzecie broń, wychylacie się, strzelacie, dostajecie od niego i zamykacie sobie normalnie to, prawda? Jesteście w stanie to otworzyć i zamknąć. A jak to zrobić? Już wam pokazuję jak. Najpierw bierzemy, moi drodzy, młoteczek. Muszę tu parę rzeczy poniszczyć. E, czyli zniszczmy sobie to, zniszczmy sobie to, to, o tutaj mi się niechcąco zniszczyło, ale nie ma problemu na tym serwerze z, z żadnymi rzeczami, nie ma, nie ma, nie ma, także wszystko jest ok. A w ogóle właściwie czemu ja to, aha, no tak, bo ja muszę to wszystko, wydaje mi się, podnieść delikatnie do góry. E, zaraz zobaczymy, bo ogólnie to chcę tą bramę postawić teraz tutaj. O, motylek wleciał. No i powiedzcie, czy to nie nadaje klimatu? No dla mnie to daje klimat jak nic. Zobaczcie na moją maszynę, która po prostu jest niesamowita, bo ładuje mi wszystko, tylko węgla nie potrzebuję, niech lepiej będą kamienie. I tutaj stawiamy metalową, bądź drewnianą, bądź jaką chcemy. Ej, a tutaj nie można postawić. A czemu tutaj jako... A no z tej strony całkiem możliwe, że nie można. No dobra, to ja po prostu sobie odbuduję te, z tej strony po prostu nie będzie, ale zrobię to na piętrze, nie ma problemu. I teraz tak, żeby wszystko ładnie grało i żebyśmy mogli później zamknąć to dachem, to musimy tutaj dobudować jedną e, ściankę w górę. Ja w ogóle to chyba, be-, nie, zniszczę to na razie też, no bo póki będę budował, to i tak to mi nie jest jakoś potrzebne, a o wiele łatwiej będzie mi po prostu budować i to wstawiać i pokazać wam, jak to się zrobi, bo tak mam zamiar zrobić takie okna e, z każdej prawej strony. Ciekawe jeszcze, jak jest z drzwiami. Zobaczymy sobie z drzwiami, tutaj spróbujemy. E, co prawda mam tutaj sąsiada na górze, który <laughs> idzie strasznie w górę, moi drodzy, zobaczcie, ale sto czternaście F P S-ów i taki wielki budynek, no spoko jest. E, poznaliście go wcześniej, on mnie raz zabił, a, a później się zaprzyjaźniliśmy. Co ja tu będę robił? Teraz tak, tutaj, moi drodzy, stawiamy jedną Eee...
I'm so hungry.
Tutaj będzie druga. Jestem so hungry z tym, akurat na tym serwerze również nie ma problemu. I teraz tak, moi drodzy, bierzemy młotek, wciskamy F i wybieramy sobie, jaką chcemy, może być metalowa. Ja biorę kamienną, bo kamienna wygląda o wiele lepiej. Jesteśmy, teraz wciskamy sobie F, zniszcz obiekt, no i niszczymy tutaj. Proszę bardzo, teraz to możemy otworzyć. Możemy sobie te bramy otworzyć, no i teraz zaczynamy budować e, ścianki, prawda? Budujemy ścianki e, na całej długości, tak żeby zabudować cały teren, bo oczywiście będzie tutaj e, również... O, widzicie, jak to pięknie wszystko idzie do góry? Nawet tam wszędzie zachodzi, bo to będzie ściana.
No niestety, przyjaciele, jak widzicie tutaj z drzwiami jest problem. Te drzwi są. Te drzwi są, ale... Ale... E, no ale niestety nie jestem w stanie wybudować tutaj nic pomiędzy nimi. Zaraz zobaczę jeszcze może jakoś... Nie no. O tutaj. Jestem w stanie wybudować, ale zaraz, zaraz, e, bo to i tak mi nic nie da. To ja w, może jestem w stanie tutaj wybudować te małe. Zaraz, budowanie ścianki. Tak, małe jestem w stanie tutaj wybudować, jak widzicie. Także z tej strony... Mm, ale czy to mi coś da? Tak naprawdę. Szczerze wam powiem, no bo jak je nawet otworzę, jeżeli załóżmy... Ale da, no bo przecież przez taką szparkę nikt się nie przeciśnie, prawda? A tu widzę, mam, no tak, można i tak zrobić. Także e, tutaj z tej strony nie jestem w stanie nic zrobić. E, trudno powiedzieć mi czemu, ale zaraz jeszcze zobaczymy. Może uda się coś pokombinować. Ale już, no niestety, no. A jestem w stanie też, czyli jak otworzę drzwi, to też zrobimy, czyli możemy zrobić coś takiego razem z drzwiami również. E, ja do Was już e, pokażę Wam jeszcze tak samo jak było wcześniej z muzyczką, jak będę to nagrywał, żeby, żeby Wam pokazać efekt końcowy.
Okej, więc już dochodzimy do końca dzisiejszego odcinku, który jest poświęcony właśnie pomysłowi, e, dzięki e, Rysiowi, tak w sumie, który podesłał mi temat. Ja to sprawdziłem, e, obejrzałem to, co on mi podesłał i, i udało mi się zrobić. Dobra, zobaczmy sobie, tak wygląda moja taka mała domek, on będzie jeszcze większy, o wiele większy. Tak wygląda, a z zewnątrz zobaczcie sobie, jak to wygląda. Wygląda coś takiego, no normalnie jest masakra, prawda? E, tutaj, gdzie, tutaj mam drzwi otwarte, które są takimi też e, kącikami strzeleckimi, zaraz wam pokażę. No wygląda to mega, przyznajcie sami. E, Teraz wejdziemy sobie na górę i Wam pokażę wszystko, jak to tutaj działa. E, Tutaj działa tak, ten w tym kąciku będzie ktoś pilnował tego rogu, można zwiększyć sobie pole strzału i tym samym schować się, na przykład tutaj sobie zrobić rogi i mamy tym samym normalne, zwykłe okna, e, czyli okna otwarte, a jak je zamkniemy, to wtedy pole widzenia się zmniejsza, ale wiem, że to widać, więc dlatego to jest zamknięte w jakoś tak, żeby wróg nam nie zrobił nic złego. Tutaj jak sobie pootwieramy, e, wszystko, bo jak widzicie po usunięciu tej ramy to wszystko tutaj działa i mamy kącik strzelecki, można powiedzieć taką mini wieżyczkę, możemy bronić, e, swojej bazy, a jak na przykład coś zaczyna się dziać z tej strony albo się obawiamy, że zajdą nas dwóch, to możemy to robić tylko z jednej strony. Chodźcie jeszcze zobaczymy, jak to wygląda wszystko, e, pootwierane z zewnątrz. O, tutaj nie można wejść przez to, widzicie, i dlatego, dlatego to się różni tym, że nie ma framugi, bo jakby nie było framugi, ktoś by mógł tu wskoczyć, a tak nie wejdzie i tak. E, jak to wygląda z zewnątrz? No na pewno fajnie. Z zewnątrz to wygląda, moi drodzy, tak, czyli mamy takie małe daszki, które wystają z tej strony i z tej, e, co jest dosyć fajne. Tutaj również, e, no i tu też fajnie. Także moi drodzy, jak wam się podobało, jak czegoś was, e, nau-, nauczyłem, e, pokazałem i myślicie, że to pomoże wam, e, żyć w tym świecie, taka moja mała śmieszna willa, e, świecie Hurtworldu, to zapraszam do zostawienia lajka, polubienia i śledzenia mojego kanału. E, bardzo wam dziękuję za to, że tak dużo się dzieje i zapraszam również do oglądania, e, innych, e, także filmów, a nie Hurtworlda, chociaż ja wiem, że Hurtworld jest najlepszy, bo ja go też najbardziej chyba lubię. Także moi drodzy, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie. Dzięki Rysiu za, za podrzucony temat i trzymajcie się ciepło, hej.